Robo Challenge to zaproszenie do świata nowych technologii. Najlepsza okazja do nauki programowania maszyn, od małych line followerów, ozobotów i miobotów, przez roboty czteroosiowe, miniaturową linię sortującą, aż do przemysłowego kobota FANUC. Świat robotów jest fascynujący. Połączył dzisiaj ponad trzysta osób. Część z nich porusza się w wirtualnej rzeczywistości V R. Inni tworzą konstrukcje na stanowisku Lego czy w strefie druku trzy D. Uczymy się również tworzenia aplikacji na tablety iOS. Przyszłość dzieje się tu i teraz.